Tu RMF FM. Dziś jest 12 października 2012 roku. Dzień jest głupszy od najmądrzejszego w roku, ale mądrzejszy od najgłupszego o 3. 15 urodziny, a więc uroczystość, 15 urodziny obchodzi dziś felieton codzienny Olbratowskiego. To już 15 lat Olbratowski mówi do nas swoim głosem, który jest zarazem głosem nas wszystkich, głosem w imieniu nas wszystkich i za nami wszystkimi, za co mu serdecznie dziękujemy. Lubi opowiadać anegdotę o dziecięcym poczuciu czasu w związku z jego felietonami. Jego syn, potomek, kiedy miał 4 lata, zapytał Olbratowskiego: tato, a czy jak zacząłeś pisać felietony, to Mieszko I żył jeszcze? Żył, synku, żył, odpowiedział nasz felietonista, ale już mu niewiele zostało. Temu Mieszku. Gdyby wszystkie felietony Olbratowskiego z tych 15 lat położyć jeden przy drugim, to nie opasałyby ziemi. Ale gdyby je ułożyć jeden na drugim, to jakby ktoś szedł z zamkniętymi oczami, to by się o nie potknął. Warto może bliżej przybliżyć sylwetkę autora. To żniwiarz słowa, siewca frazy, agrotechnik zdań, bauer akapitu, plantator nieudanych porównań, oracz nietrafionych metafor, czyli swój chłop. Często mówi się o nim, że jest świetnym przykładem na to, że inteligencja nie idzie w parze z urodą. No cóż zrobić, no nie jest Olbratowski inteligentny, ale jego zdrowie. Fuj, co to jest? Kto mi dał tej ciepłej wody z kranu?